To ja, lecący na elytrze na strefie PvP, jeszcze niczego nieświadomy, że zaraz wydarzy się sytuacja, której boi się każdy gracz, czyli zbanowanie. Jak to się stało? Radzę oglądać do końca, bo dużo się działo, a jak chcecie wygrać losowanie na 100 kodanków, bo tyle losuje co 150 like, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem i napiszcie swój nick w komentarzu. Witam serdecznie w dzisiejszym odcinku, a dzisiaj jesteśmy oczywiście na serwerze BoxPvP na Minestar.pl i dzisiaj wam pokażemy największą dominację. Ja już sobie zrobiłem jeden z najlepszych mieczy na serwerze, czyli mieczyk Anubisa, więc po prostu dzisiaj pokażę wam prawdziwą dominację i lecimy od razu z całym klanem, oczywiście na bez elytr. Dobra, widzę, ja już tutaj przyszedłem na strefę bez elytr i jest tutaj mieczyk 17, więc naprawdę bardzo dobry mieczyk. To jest mega dobry miecz, tylko tutaj już widzę, że to jest klan Roxa, bo widzę tutaj osoby, które przylatują. Toxic, czyli jak zwykle to musi być Roxa, więc od razu się z nim bijemy, spróbujemy ich sobie po prostu zabić. Dobra, widzę, tutaj przyszedł Ksaduro, też z bardzo dobrym mieczem. Od razu mu dałem, widzę, klątwę górnika, żeby mi nic nie bił i od razu możemy się z nim bić. On raczej od nas padnie, bo jak mu użyliśmy klątwę górnika, to jest naprawdę grubo, tylko widzę, że on mnie tutaj masno ciśnie po prostu. Nie użyłem mu tej jednak klątwy górnika, dopiero teraz mu ją użyłem. My się musimy stąd raczej ewakuować, no bo po prostu mamy zbyt słabe oseta i nie mamy już żadnych eventówek. Dobra, widzę, ja złapałem na kozę członka klanu Roxa, który oddał mi po prostu, widzowie, na kozie po pierwszej lodowej i mamy z niego eventówkę miłość na zabój, eleczki na czacie, zabijamy sobie o takiego jakiegoś Doknesa Dominatora, z którego oczywiście mamy eventówki, bardzo fajny kilek. Dobra, widzę, ja przyszedłem na strefę bez elytr i ja od razu widzę jakąś szesnastkę z kosmetykami, więc to może być klan Roxa, na 200% to jest klan Roxa. Od razu mu dajemy, widzę, rózgę. Nie, nie dała się, bo dostał blokadę. Dobra, dałem mu, elegancko, tutaj tylko już musi klan załebować, bo inaczej go nie zabijemy. Niech oni go załebują, no proszę was. Oni go załebowali, Picobello, dajemy mu hity po totemie, elegancko, daję tutaj różdżkę wiedźmy, żeby na pewno nie odleciał. On tam leci na totemiksonach, musi już skończyć rózga, co najgorsze, więc on raczej nie padnie, chyba że se odleci, no i chyba już se odleciał, niestety nie mamy killa. Dobra, widzowie, ja się biję znowu na strefie bez elytr i znowu tutaj podleciała ta sama szesnastka z klanu Roxa. Chcę go wziąć na kozę, ale nie można na niego dać, dopiero piszę, że za 8 sekund, więc nie będziemy go bili. Zaraz sobie spróbujemy zabić tą 17, naszykuję już sobie ten pistolecik, żebyśmy mogli mu go dać na serca i po prostu użyjemy mu wchłaniacz i on powinien od nas oddać, więc na spokojnie, na razie musimy mu zbić jeden totem. Na kozę, dobra, widzę, złapałem jakąś 14 od nich na kozę, go będzie trzeba zabić, damy mu od razu pistolet, damy mu od razu wszystkie możliwe eventówki i po prostu się z nim bijemy. Lecimy z nim ostro, używam sobie miksturki i na luzie się z nim bijemy, spróbuję go sobie tylko zabić, użyłem tutaj lodową różdżkę, mam nadzieję, że on się tylko wywali, użyłem sobie też kolce jeża, tutaj mój klan go powinien raczej zabić, wezmę sobie tutaj totemy na pasek, bo możliwe, że ktoś mi się zaraz wklei w plecy, tak jak się nie myliłem, mówiłem, wbił mi się tutaj Ksadurski w plecy, więc musimy być ostrożni.
Dobra, widzę, my tutaj ich mamy na piaskach, my się tutaj ostro bijemy, to jest 17, cały czas ich zabijamy, ja słyszę tutaj już jak się na Discordzie mówią nasi ludzie, bo po prostu wbijamy tutaj, robimy na nich zbiórkę. Dobra, widzę, ja tutaj zabiłem prawie jakąś 17, ale niestety użyła sobie mikstury, no i ona ucieka, zabiliśmy już prawie jedną 17, tutaj każdy od nas ucieka, knokamy to typa na dół, ja idę tylko zresetuję trident, spróbujemy go wknokać, ja idę zresetować trident w sumie i szybko damy mu ten trident, niech oni go przetrzymają i zagramy na jego seta. Ja widzę, ten ziomek próbuje uciekać, tylko on mnie strasznie knokuje tym swoim noskiem Olafa, więc musimy być po prostu ostrożni. Daję mu od razu, widzę, po prostu kozę, daję mu po prostu wchłaniacz, ja sobie odpalam wszystkie możliwe eventówki, zaraz go sobie po prostu zabijamy, odpalę mu jeszcze tylko trident, dam mu jeszcze, widzę, od razu rózgę, żeby nie wiedział, co się dzieje. Mu spada set, niestety nie zdążyłem mu użyć rózgi, on sobie raczej będzie uciekać, no i odpalił sobie tą śmierdzącą rózgę wiedźmy, spróbuję mu dać rózgę, daję mu rózgę wiedźmy, on przed tym bezelek sobie nie radzi, on ma bardzo mało serduszek, on tutaj może paść. Róbcie masiwa, róbcie masiwa przebezelek, 19 oddaję. Widzę, tutaj jest jeszcze jeden ziomek z Roxy, który mnie strasznie irytuje. Musimy go ogólnie zabić. Niech ten gość mi nie stakuje. Mamy go na dole, widzę. Ja chcę go zabić. To jest nasz kilek. Zobaczcie, to jest 14. To jest człowieku jak miód dla moich uszy. 70 koła, zawsze coś. Musimy go sobie zabić. Dajcie mi killa na odcinek, powiedziałem. Dobra, widzę, mi go tutaj podebrał Michał Gała. Niech on mi po prostu da z niego mieczyk. No bo ja to nienawidzę. Jak ktoś mi podwala killa, no i po prostu takie coś się dzieje. I uwaga, podwalił mi mieczyk półka PC. Ja już mam wywalone w ten mieczyk, ale najważniejsze, że zabiliśmy członka klanu Roxa. Dobra, widzę, wylądowała tutaj 17, więc po prostu weźmiemy go lasem na piaski. Niestety mi zablokował mistyka, więc po prostu go nie weźmiemy. Bijemy się z nim normalnie. On mi dał w ogóle tego kradzieża serc, więc musimy po prostu być ostrożni. Na spokojnie zagrajmy z nim. Spróbuję go wklokać tam na bezelek, tylko on już pewnie jest cały czerwony, on się boi nas, więc oczywiście od razu odpalam kolce, bo on tutaj widzę, że gra bardzo agresywnie. Na kozę, on powinien ode mnie po prostu nie wyrobić, ja mu teraz daję bardzo masywne hity, on teraz po prostu nie wie, co się dzieje, on teraz dostaje bardzo mocarne te hity, tylko patrzcie, on sobie je koksy, bo on ma seta 18. My też musimy sobie zrobić lepszego seta, bo on jak ma lepszego seta, no to po prostu sobie od nas wyrabia. Dobra, widzę, ja tutaj próbuję go wziąć może zaraz na piaski, bo zobaczcie, co tutaj robi. Używam mu po prostu lasa, ale on mi znowu po prostu o tak oblokuje mistyka, więc nie ma co. On mi teraz daje bardzo duże te hity, więc po prostu na luziku spróbujemy tutaj zagrać też na ten nasz oczywiście kradzież serc. Od razu mu dajemy kozę, daję mu to kradzież serc, spróbujemy go sobie po prostu zabić. Od razu mu daję po prostu też lodową różdżkę, tylko jak widzicie, on dzięki temu dobremu setowi sobie po prostu wyrabia. Obaj odpaliliśmy sobie miksturki, tylko on niestety odleciał. Gościu mi od razu użył, widzę, wchłaniacza serc, więc może być ciężko. Ja go sobie po prostu odknokałem. Niech ziomek z klanu idzie po prostu skopać piaski, bo inaczej z nim nie zagramy, bo może być po prostu ciężej. Po prostu gramy z nim na piaski, bo inaczej to nie zrobimy. Odpalam lasso, które oczywiście musiało nie siąść. Tutaj weźmiemy sobie, użyjemy od razu miłość na zabój. Weźmiemy sobie tutaj wszystkie możliwe eventówki, od razu do niego podchodzimy, dajemy mu oczywiście wchłaniacz serc. Niech ktoś tutaj Użyję. Dobra, widzę, ja go tutaj dałem lodową, on powinien od nas nie wyrobić. Użył, widzę, kolce, to jest, on jest cieniutki bardzo, widzę. Dałem mu jeszcze trident, zaraz mu damy rózgę, żeby nic totalnie nie mógł zrobić. Użył jeszcze lodową, on wszystko użył. Po miksturze on jest, widzowie, on jest po wszystkim. On tutaj powinien paść, dałem mu wszystko, ja go tutaj knoknę, ale no niestety wzięli się na kozę z kolegą. Dobra, widzę, ja patrzę, gdzie on tutaj jest, ale no niestety on odleciał po tej kozie, więc raczej go nie będziemy mieli, ale spróbuję kogoś ustrzelić na Pokebola. Dobra, widzę, ja dostałem info od klanu, że coś się dzieje podobno na C3 Bezelek. Ja już tutaj jestem i widzę, że tutaj pada jakiś ziomeczek, od razu daję na niego kozę, no i go sobie zabijamy. Chłop mam, widzowie, mieczyk 15, jak go sobie zabijemy, to to jest po prostu, no świetnie, no jak musimy go zabić, a tym najlepszym mieczem na serwerze bijemy mu naprawdę bardzo dużo, od razu mu daję rózgę, tylko od razu każdy z klanu mi go próbuje podwalić, użyłem lodową, no i podwalił mi go jakiś zawek. Dobra, widzowie, ten ziomek, który zabił tego typka, ma z niego mieczyk 15 i dwie części 14, ale zabił go praktycznie sam, ja tam dałem tylko kozę, nie będę brał podziału, ale naprawdę bardzo fajny kilek, ja mu tam praktycznie wszystkie totemy zbiłem tym mieczem Anubisa, no wiecie, miecz Anubisa jednak świadczy o tym, że naprawdę bijecie bardzo dużo HP. Dobra, widzę, przyszedłem na strefę bez elytr i jest znowu ta 19, znowu on, znowu widzowie on, próbujemy go wziąć na piaski i 30 raz on mi, widzę, po prostu blokuje mistyka. O tako i znowu widzę laso, ja nie wiem, jakim to jest cudem, 3 razy z rzędu tak zablokować, użyłem tutaj wszystkie możliwe eventówki, no i niestety nic mi tutaj za bardzo nie wyszło, używam sobie miłość na zabój, ale raczej będziemy musieli sobie ucieknąć bardziej w inną stronę. Dobra, widzę, ale nie wszystko stracone, bo jest tutaj jeszcze 12 z klanu Roxa, którą też od razu zabijamy. Patrzcie, on sobie próbuje odlecieć, no to też mu od razu lecą totemiki. Próbujemy sobie zabić tego gagatka i uwaga, uwaga, dajemy mu tutaj jeszcze parę tutaj oczywiście efekcików. On teraz ma bardzo mało serduszek, bo daliśmy mu oczywiście ten efekt na serca, no ale niestety on sobie odlatuje. Ja widzę, znowu przyleciałem tutaj na tą strefę bez elek i bierzemy to typa na piaski. Uwaga, czy siądzie laso? Siadło na widzę laso, ale tutaj nic nie jest podkopane. Od razu go tutaj bardziej bierzemy, tylko on wziął na kogoś kozę, bo on mi zniknął. Czyli on dał na kogoś kozę, ja też daję od razu na kogoś kozę, nie ma tutaj nikogo. Muszę dać szybko na kogoś kozę, może gdzieś się mi tutaj pojawi. No nie, no niestety mi znikł tamten gracz, a jeszcze jest tutaj jakiś Kamilosek z itemami 13 z roksiaków, więc go trzeba po prostu zabić. Musimy go odstrzelić sobie, bo to jest free killek, daliśmy mu rózgę, niech mój klan go tylko załebuje, skręci nam domek. Dobra, widzę, ja dałem lodową, perfekcyjną, ale tutaj no znowu mi ktoś podwala killa, znowu widzowie, dzisiaj chyba 30 killek ktoś mi podwala, no nie wiem, co się tutaj dzieje. Widzę, ja zauważyłem, że aktualnie trwa event, oczywiście jest to event alpinista i musicie jak najdłużej stać u góry i wpadłem na pomysł, że po prostu spróbujemy sobie tutaj pozabijać różnych graczy, jakieś 13, 12, 14 może tutaj są. Tu szukam tutaj aktualnie, widzę jakiegoś najlepszego gracza, którego moglibyśmy sobie zabić. Zaraz damy kozę i inne eventówki, tylko muszę poszukać jakiegoś dobrego gracza. Dobra, widzę, ja jestem tutaj u góry i zauważyłem jakiegoś gracza z itemami 13, setem 14, więc naprawdę bardzo spoko itemy. Chłop może mieć eventówki, bo podleciał jakby miałby mieć kozę. Od razu go sobie bijemy, on poleci pewnie na dół, my go sobie tutaj sklokamy, dałem mu tam jeszcze parę hitów w powietrzu. Odpalam sobie miłość na zabój, musimy mu od razu dać parę jeszcze innych eventówek, zabiję go sobie i mamy z niego, widzę, właśnie miłość na zabój i chyba tyle z niego Ewę mamy. Typ trapuje na Pokebola i nie...
Autoelytra. Wyużywanie quick elytry jest zabronione na naszym serwerze. Uważaj, bo otrzymasz za to bana. Dostałem bana! Dostałem bana! Co jest? Za co bana dostałem? Za Elytra Swampera mam bana! Jak ja nawet nie mam Elytra Swampera, co jest grane? Ja widzę, dostałem bana na 15 minut, ale najgorsze jest to, że jeśli ja otrzymałem bana, ludzie mogą podbierać backupy ze mnie. To jest najgorsze, widzę, w tym wszystkim, że po prostu koleś może sobie pójść po backupa i po prostu ja tracę eventówki, bo oni mi je zabierają z ekwipunku. No widzę, to jest tragedia. Mam nadzieję, że tylko no, nie nadadzą ludziom tych backupów, a ja szybciej otrzymam tego po prostu unbana. Ja wam dziękuję bardzo za ten odcinek, no i widzimy się, jak dostanę unbana, bo na razie mamy bana.